Nam, łacinnikom, bojaźń Bo- Boża kojarzy się przede wszystkim z darem Ducha Świętego. I to jest intuicja, którą warto zapamiętać, że bojaźń Boża ściśle wiąże się z osobą Ducha Świętego. To jest też ciekawe rozważanie, prawda, że Bóg jest jeden, ale w trzech osobach. I może warto też trochę pozarażać się od Greków tym myśleniem jednak o trzech. Mamy bardzo głęboką tą jedność Boga, bardzo pięknie i słusznie zakorzenioną. I dlatego te poszczególne działania to nam trochę umykają, nie? Że Ojciec jest Stwórcą, Syn Odkupicielem, a Duch właśnie dawcą darów mnogich, też między innymi darem bojaźni Bożej. Niemniej to słowo bojaźń znowu nam się może kojarzyć fatalnie, no bo nikt nie lubi się bać. Można też cytować fragmenty Pisma, chociażby list Jana, nie? Że kto się boi, nie wydoskonalił się w miłości, bo miłość precz odpędza bojaźń. Ale u ojców ta bojaźń oznacza przede wszystkim maksymalny szacunek, czyli takie postępowanie, że robię wszystko, aby Boga uczcić i staram się nie zrobić nic, co mogłoby Go obrazić. Staram się robić wszystko, aby relacja nasza była coraz głębsza i nie robię nic, co mogłoby jej zaszkodzić. Czyli nie zastanawiam się, czy coś jest grzechem, czy nie, bo to jest, to jest niewłaściwe pytanie, tylko pomoże mi w zbawieniu, czy nie. Jak pomoże, to trzeba robić, jak nie pomoże, no to, no to szkoda czasu, nie? Ale zastanówmy się teraz, jak to wygląda u ojców. Brat spotkał starca i zapytał go: Abba, czemu moje serce jest twarde i nie boję się Boga? Rzekł mu starzec: mniemam, że jeśli człowiek usilnie oskarża się w sercu, zdobywa bojaźń Bożą. A brat pytał, co to jest oskarżanie? Odrzekł mu starzec, żeby człowiek w każdej sprawie oskarżał własną duszę i mówił jej: pamiętaj, że masz spotkać się z Bogiem. A także powiedzieć, czegoż to chcę od ludzi. I myślę, że jeśli człowiek w tym trwa, przyjdzie na niego bojaźń Boża. Ten apoftegmat trochę mówi też właśnie o tym duchu krytykanstwa. Myślę, że to jest też takie ważne doświadczenie, że czasami oczekujemy od ludzi rzeczy, których oni dać nam nie mogą. Nie dlatego, że są źli, tylko to leży tylko w gestii Pana Boga. I czasami przeżywamy jakieś rozczarowanie czy frustrację, bo spodziewamy się od ludzi, co znajduje się całkowicie poza ich zasięgiem. Nie? Często od nas się oczekuje czegoś, co będzie po nas, poza naszym zasięgiem, prawda? Zresztą dziewięćdziesiąt osiem procent krytyk przełożonego polega na tym, że spodziewa się od nich, że będzie, że jest drugim Jezusem Chrystusem. A ponieważ nie jest, no to może rosnąć we wspólnocie niezadowolenie. Ale jak mi to kiedyś jeden z braci powiedział, podstawową funkcją przełożonego jest jednoczenie wspólnoty, a jeśli jednoczy w krytyce, to niech i tak będzie. To tak trochę żartobliwie, nie? Ale, ale jakby to też jakby wtedy też ściąga z ludzi ciężar i nas też uspokaja, nie? Że nie mamy wygórowanych oczekiwań. Nie w sensie, żebyśmy ludzi lekceważyli, nie? Prawda? Ale no, Uznajemy ludzką skażoną naturę i wiemy, że to od Boga czekamy na pomoc ostatecznie, a nie od drugiego człowieka. To oskarżanie, o którym tutaj mówimy, <clears throat> chodzi oczywiście o życie świadome, czyli zdawanie sobie sprawy z tego, że całe nasze życie kiedyś trafi pod Boży osąd, kiedy będziemy przed Boga, kiedy będziemy przez Boga sądzeni. I z tą świadomością człowiek powinien żyć i tak właśnie przychodzi na niego bojaźń Boża, a więc rozsądne liczenie się z Bogiem w każdej sytuacji. Nie ze strachu znowu, nie? Tak się nam ta bojaźń może kojarzyć, ale z miłości. Ale z miłości w taki, to, tak, w taki jest to sposób. I tutaj mamy narzędzia, o których mówi inny starzec. <clears throat> Brat pytał starca, w jaki sposób bojaźń Boża wstępuje w duszę człowieka. I rzekł starzec, jeśli człowiek jest pokorny, ubogi i nikogo nie sądzi, to przychodzi do niego bojaźń Boża. Bardzo ważne są te dwie cnoty, o których żeśmy mówili, pokora i ubóstwo. Przez pokorę, tak jak to już mówiliśmy wiele razy, chodzi o stanięcie w prawdzie, nazywanie rzeczy po imieniu, nie, nie udawanie kogoś, kim się nie jest, ale uznawanie Boga i Jego miłości w całej rozciągłości tej boskiej miłości. Nie? To też jest element pokory. Tak, jestem nędznym grzesznikiem, ale ukochanym przez Boga. Nie? To, to jest pokora. E, tak to można jeszcze rozwinąć każde, można dodać tam jakieś indywidualne rysy. I jakby konsekwencją tej pokory jest właśnie ubóstwo. A ubóstwo chyba w tym wypadku należy rozumieć jako nie tyle nieposiadanie niczego w sensie materialnym, chociaż też to jest ważny aspekt, nasz stosunek do dóbr materialnych i tu trzeba zawsze jakoś się pilnować, ale to jest zawsze drugi krok, dlatego że pierwszym krokiem jest nasze oczekiwanie. I człowiek prawdziwie ubogi to jest ten, który wie, że wszystkiego musi spodziewać się od Boga, że sam nic nie ma. Wszystko, co ma, to daje mu Bóg. Czy cnotę, czy natchnienie, czy modlitwę, czy wspólnotę, sakramenty, skruchę. To wszystko otrzymuje od Boga, że sam z siebie tego nie wykrzesze. Nie? Tak jak mamy w psalmie. Otwórz usta, aby mnie napełnił. I to jest ten obraz właśnie człowieka pokornego, który wie, że inaczej nie jest w stanie nic od Boga uzyskać. W żywocie pięciu braci męczenników jest taki obraz tak zwanej regule Romualda. To jest taki krótki tekst przypisywany Romualdowi, czy tak przekazana nam go tradycja, czyli temu, którego Kameduli uważają za swojego ojca. I Romuald mówił tak, że mnich powinien być nieustannie w celi jak w gnieździe piskle, które nieustannie otwiera dziób, bo dopóki matka mu nie przyniesie robaka, to piskle nie ma nic do zjedzenia. I tak nad tym zastanowimy się, to jest bardzo piękny obraz, bo jak piskle jest w gnieździe, no to nie patrzy się tak, tylko ma dziób do góry, żeby matce ułatwić pracę. Ale to jest też obraz mnicha, no, który dokąd krzyczy? No bo jak piskle jest, to tym dziobem ciągle kłapie, nie? Robi tak. I mnich też patrzy ciągle w niebo i ciągle recytuje te psalmy, ciągle gada, nie? I ale otwiera usta, kiedy przychodzi łaska, ten robak, robak łaski, <laughs> tak powiedzmy, to tam z tego dziób, to, to w ten dziób ten mnich ten, tego robaka łaski dostaje. No i w taki sposób może się wyżywić, nie? Więc pokora, Tak, ale wszystko, wszystko ze strony Boga. I konkluzją właśnie jest to, że człowiek nikogo nie sądzi, bo wie, że drudzy ludzie są tacy jak on. Zresztą to też inne konkluzje można z tego i wysunąć, nie? Przecież czasami możemy podejrzewać ludzi, że chcą nam zrobić krzywdę i tak dalej, ale byśmy sobie tak usiedli i spisali przy biurku, ile razy żeśmy komuś rozmyślnie chcieli zrobić krzywdę, to nie wiem, czy byśmy jedną kartkę, jedną stronę, stronę spisali, że raczej nam się to chyba przydarza rzadko. Inni interpretują tak nasze zachowanie, to jest jasne, nie? Ale warto sobie takie ćwiczenie zrobić, bo wtedy człowiek uzmysłowi, no, że jeżeli ja tak robię, no to pewnie inni tak samo. Że to raczej bardzo rzadko się tak zdarza. Nam się tego tak wydaje, że ludzie rozmyślają, jak nam zrobić krzywdę. Nie? To ludziom szkoda na to czasu, żeby zadawać się takimi <laughs> sprawami, żeby o nas rozmyślali, bo każdy ma swoje życie, a tam będzie o nas samych innych myślał. Więc to w taki sposób wygląda. Myślę, że aby, aby ta droga do zdobycia bojaźni Bożej przez praktykowanie takich cnót. Ale jest też i jeszcze inna praktyka, o której warto powiedzieć ze dwa słowa. Abba Jan opowiadał, przyszliśmy kiedyś z Syrii do Abba Pojmena i chcieliśmy go zapytać o twardość serca, ale starzec nie umiał po grecku, a nie było tłumacza. Więc kiedy starzec zobaczył nasze zmartwienie, przemówił do nas po grecku i mówił: woda z natury jest miękka, a kamień twardy. Ale jeśli zawiesić naczynie nad kamieniem, wyciekające krople rozsadzą kamień. Tak też i Słowo Boże z natury jest miękkie, a nasze serca twarde. Ale jeżeli człowiek często słucha Słowa Bożego, serce mu się otwiera na bojaźń Bożą. Myślę, że to są ważne słowa Pojmena, ważne w tym sensie, że pokazują nam też inny wymiar czytania Pisma. Nie, czasami może nam się wydawać, że musimy wszystko komentować, wszystko musimy rozumieć, a samo czytanie Pisma jest już korzyścią, bo to jest Słowo Boże. My do końca nie wiemy, jak ono działa, ale jeśli człowiek czyta je regularnie, nawet nic nie rozumiejąc, ono przemienia jego serce, bo to jest Słowo Boga, a wiemy, ze Słowem Bożym nie ma żartów. Też w innym apoftegmacie właśnie pewien brat mówił do starca, że czytam psalmy, ale nic nie rozumiem. A starzec odpowiedział: czytaj, czytaj, ty nic nie rozumiesz, ale demony uciekają. Więc jest to też jakiś taki nasz aspekt, obraz wiary. Nie? Czasami może nam się wydawać, że jesteśmy miliony lat świetlnych czy coś, ale jednak mamy w ustach, w ręku Słowo Boże i, i tego czytania nie wolno zaprzestać, bo ono ostatecznie właśnie daje bojaźń Bożą. To jest ciekawe, że im więcej człowiek czyta Pisma, to chyba tak faktycznie jest, tym bardziej ta miłość do Boga w nim rośnie, ta ciekawość, poznanie i to w sposób niezauważalny, tak jak to ziarno, które zostało posiane w Ewangelii, tak jak to Ewangelia nam to opisuje, tak jak to Ewangelia nam o tym mówi. I na koniec właśnie ten tekst mówiący nam o Duchu Świętym. Kiedyś do Abba Jana Karła przyszło kilku braci, aby go wypróbować, bo on nie pozwalał swoim myślom na rozproszenie, ani nie rozmawiał o sprawach świeckich. I zaczęli tak. Dziękujemy Bogu, że w tym roku deszcze były obfite. Palmy nasyciły się wodą i wypuściły liście, to też bracia znajdą dosyć surowca do pracy. Odpowiedział im Abba Jan. Tak właśnie robi Duch Święty. Kiedy wstępuje w serca ludzkie, one odnawiają się i kiełkuje w nich bojaźń Boża. Inna sprawa, że jesteśmy w Egipcie, więc ja nie wiem, kiedy tam miało padać. <clears throat> Może to pokazuje, że redaktor niekoniecznie był Egipcjaninem, może nawet stopy w Egipcie nie postawił. A może jest to rozmyślna ironia, że właśnie chcieli starca sprowokować, żeby powiedział, o czym wy bredzicie, bracia, skoro to nigdy nie pada. A starzec wszystko duchowo odniósł do działania Ducha Świętego. Zresztą jedna z najstarszych, jeden z najstarszych obrazów, jeszcze sięgający Ireneusza. Ireneusz z Lyonu mówił w swoim traktacie przeciwko herezjom o Duchu Świętym, że rosą jest Duch Święty i potrzebujemy tej wody, tej rosy, abyśmy nie spłonęli. I tak tutaj przez ten obraz wzrostu, tak właśnie jest pokazanie działanie Ducha. Więc bojaźń, która właśnie daje życie, zieleń, nie pozwala, żeby cokolwiek uschło, przychodzi w porze gorącej, przynosi ulgę, pogodę ducha, jakąś taką siłę do znoszenia różnych bzdur, którymi potrafimy się czasem niepotrzebnie zajmować, nikt nie wie po co. I daje taką mądrość do tego, żeby człowiek zostawił to, co zupełnie mu niepotrzebne. Czasami myślę sobie, że bojaźń Boża to jest taka mądrość człowieka, który idzie z ciężkimi siatami pełnymi zakupów, które mu nie są zupełnie potrzebne i poci się w tym słońcu i w pewnym momencie dochodzi do niego, że to wszystko, co pokupował, to w zasadzie mu na nic. I bojaźń Boża go skłania, żeby cisnął te siaty i poszedł po prostu na spacer. Poleżał sobie na słońcu, bo jego zmęczenie naprawdę nikomu do niczego nie jest potrzebne. I może takiej bojaźni Bożej, tak jak ojcowie mówią, potrzebujemy, żebyśmy potrafili skupić się na tym, co w życiu najbardziej istotne. A tak jak już to rozważaliśmy, jak przypomniał wielki Emanuel Viktor Frankl, człowiek ma szczęście w życiu albo znajduje spełnienie tylko wtedy, kiedy poświęci się rzeczom, które nieustannie go przerastają. I może bojaźń Boża właśnie ma nas do tego przekonać, żebyśmy nasze życie ostatecznie poświęcili właśnie nie komu innemu, a samemu Panu Bogu, tak jak zrobili to ojcowie.